No i 2 lata w Moskwie gościli.
W odnowionych murach naszej szkoły odbędą się kolejne części naszej uroczystości. W tej
Ta uroczystość zgromadziła wokół naszej szkoły wielu dostojnych gości. Niech mi będzie wolno przywitać pana Radosława Brzóskę, szefa gabinetu ministra edukacji i nauki, który reprezentuje ministra edukacji i nauki, pana Przemysława Czarnka. Witam zastępcę prezydenta miasta Siedlce, pana Roberta Szczepanika, który reprezentuje prezydenta miasta Siedlce. Niech mi będzie wolno powitać Jego Ekscelencję księdza biskupa Grzegorza Suchodolskiego wraz z kapłanami. Witam pana Adama Skupa, dyrektora delegatury Mazowieckiego Kuratorium Oświaty w Siedlcach. Witam panią Magdalenę Sałatę, dyrektor delegatury Urzędu Marszałkowskiego w Siedlcach, która reprezentuje panią Janinę Ogorzełowską i pana marszałka Struzika. Witam pana Wojciecha Kudelskiego, radnego województwa mazowieckiego, prezydenta miasta Siedlce w latach 2006-2018. Niech mi wolno powitać Radę Miasta Siedlce z przewodniczącym Henrykiem Niedziółko i radnym Robertem Kluczką. Witam naczelnika Wydziału Edukacji Urzędu Miasta Siedlce, pana Sławomira Kurpiewskiego. Witam przedstawicieli służb mundurowych. Witam przedstawicieli szkolnictwa wyższego oraz szkół ponadpodstawowych z terenu miasta Siedlce. Witam pana Mirosława Sterczewskiego, kierownika delegatury w Siedlcach Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków. Witam pana Michała, pana Henryka, panią Martę Sarkowicką-Jagielską. Witam rodzinę naszego absolwenta, bohatera z lat 50., który został zamordowany. Witam panią Martę i Witolda Mieszkowskich.
Witam prezesa Stowarzyszenia Żółkiewszacy, pana Przemysława Bugaja, jednocześnie absolwenta naszego liceum. Witam instytucje, które wspierają proces edukacyjny tak w naszym mieście, a także ośrodki kultury, biblioteki. Witam także tych, którzy wspierają działania edukacyjne swoim zaangażowaniem finansowym i rzeczowym. Pozwolę sobie przedstawić Państwa. Witam pana Krzysztofa Wasilewskiego, prezesa firmy Malpol. Witam panią Iwonę Księżopolską, właściciela firmy Iwonex. Wiem, że jest, bo był pod namiotem pan Paweł Sawicki, reprezentujący restaurację Sfinks. Witam panią Ewę Czarnowską, właściciela firmy hurtowni Witex. Witam rodziców, którzy wspierają nas w tym trudnym procesie edukacyjnym. Witam przewodniczącą Rady Rodziców, panią Beatę Kujawińską-Bajek. Szanowni Państwo, dostojni goście, przyjaciele Liceum imienia Hetmana Stanisława Żółkiewskiego, drodzy uczniowie, rodzice, nauczyciele, absolwenci, mieszkańcy naszego miasta. Są miejsca, czas i ludzie, których się nie zapomina. Miejsce. Niezaprzeczalnie takim miejscem jest Liceum Żółkiewskiego z jego piękną i bogatą historią, która nierozerwalnie łączy się z dziejami naszego miasta, regionu czy kraju. Zwracam się do Was, uczniowie klas pierwszych. Przed chwilą złożyliście ślubowanie. Zostaliście spadkobiercami tradycji szkolnej, wspaniałej tradycji szkolnej, która jest, była, jest i będzie udziałem uczniów Liceum Żółkiewskiego, która przenika każdego z nas w tej tradycji, ta tradycja przenika nas w codziennej naszej pracy, w codziennym tym procesie dydaktycznym. Przechodząc po korytarzach Tej siedleckiej alma mater czujemy duchową obecność Józefa Władysława Skłodowskich, Bolesława Prusa, błogosławionego Ignacego Kłopotowskiego, Leona Wyczółkowskiego, Jacka Woszczerowicza, Antoniego Ponikowskiego oraz wielu innych, o których na pewno będziecie się uczyć na lekcjach historii, języka polskiego, kultury. Szanowni Państwo, czas. Na mocy uchwały Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej rok 2020 został ogłoszony rokiem hetmana Stanisława Żółkiewskiego. Cała nasza społeczność szkolna włączyła się w obchody tego roku różnymi działaniami. Imię Żółkiewskiego nosimy z dumą i wdzięcznością za jego kunszt wojenny, strategię, a przede wszystkim za ponadczasowe, a nadal aktualne słowa przekazywane swojemu synowi, które dziś są naszym mottem. Młode lata swe naukami poleruj, a w młodości swojej nikomu nie daj się tego odwodzić. Dziś odsłonimy za chwilę popiersie wielkiego hetmana koronnego, które zostało jej nadane w 1918 roku i którego dokonał w imieniu rządu Rady Regencyjnej absolwent szkoły, minister do spraw wyznań i oświecenia publicznego Antoni Ponikowski. Tak jak jego ekscelencja powiedział dziś w homilii, że nie można przejść, zwłaszcza dzisiaj, w tym dniu, obojętnie obok wydarzeń z 1939 roku, kiedy to 17 września Związek Sowiecki pod pretekstem ochrony ludności rosyjskojęzycznej dokonał napaści na nasz kraj. Wypełnił tym umowę zawartą między Ribbentropem a Mołotowem. Był to początek zaplanowanej akcji wymordowania polskiej elity. Szanowni Państwo, mamy obowiązek mówienia o tym, zwłaszcza my, nauczyciele Liceum Żółkiewskiego, ponieważ największa ilość osób, które zginęło na wschodzie w Katyniu, Miednoje, Charkowie, Ostaszkowie, z mieszkańców Siedlec, to byli absolwenci tej szkoły. Nie możemy o nich zapomnieć. Ludzie. Spotykamy się dzisiaj tutaj, aby po raz pierwszy wręczyć nagrodę imienia Elżbiety Sarkowickiej, ufundowanej przez ministra edukacji i nauki pana Przemysława Czarnka. Niewątpliwie ludzie związani z Liceum Żółkiewskiego przez pracę, naukę zapisują kolejną chlubną kartę w historii szkoły.
I aby temu nadać piękny charakter, dlatego jest ta dzisiaj uroczystość. Dlatego tak wielu znakomitych gości przyjęło nasze zaproszenie. Chcę jeszcze powiedzieć, że cała nasza uroczystość, Szanowni Państwo, jest pod patronatem honorowym ministra edukacji i nauki pana Przemysława Czarnka oraz prezydenta miasta Siedlce pana Andrzeja Sitnika, a patronat medialny nad naszą uroczystością sprawuje portal Podlasie 24, Telewizja Wschód. Drodzy uczniowie, to szczególnie do Was chcę się zwrócić z apelem. Kultywujcie tradycję naszego od dzisiaj Waszego liceum. Przekazujcie jego wzorce kolejnym pokoleniom, zdobywajcie laury we wszystkich dziedzinach życia i sławcie imię swojej szkoły. Od dzisiaj swojej szkoły. Dzisiaj zostaliście włączeni w poczet żółkiewszczaków. To do Was należy i od Was zależy, jak zapiszecie się na kartach historii tej szkoły. Dziękuję bardzo. O głos poproszę pana Radosława Brzóskę, szefa gabinetu politycznego ministra Przemysława Czarnka.